Chwała Pana, chwała Boga w waszym sanktuarium. Chwalcie to w firmie swojej mocy. Drodzy bracia, dziś zastanowimy się nad tym potężnym psalmem, który uczy nas o znaczeniu codziennej modlitwy. sto pięćdziesiąty psalm jest ostatnią z psalmów, eksplozja uwielbienia, która pokazuje nam, jak powinniśmy zbliżyć się do Boga z radością i wdzięcznością. Dzięki temu poznamy pięć podstawowych powodów, aby utrzymać nasze aktywne i ciągłe życie modlitewne. Jezus w tym szczególnym momencie połączenia przychodzą z moim sercem otwartym, aby Go czcić i rozpoznać Jego wielkość w moim życiu. W swojej nieskończonej mądrości nauczył nas wartości codziennej modlitwy. Pierwszym powodem modlitwy każdego dnia jest przywilej bycia w Twojej obecności. Podobnie jak psalmista, który wszedł do sanktuarium, aby oddawać czczenie, możemy również zbliżyć się do Ciebie w dowolnym miejscu i czasie, ponieważ zawsze jesteś obecny. Dzięki codziennej modlitwie znajdujemy siłę i kierunek, tak jak słońce rodzi się każdego ranka, aby oświetlić nasze drogi, Jego obecność w naszych modlitwach oświetla nasze decyzje i wzmacnia nasz duch, aby stawić czoła wyzwaniom. Modlitwa utrzymuje nas w związku z Twoją miłością. To jest jak źródło żywej wody, które nigdy nie wyraża się, odnawiając naszą wiarę i nadzieję z każdą chwilą, którą poświęcamy na bycie w Twojej obecności. W modlitwie znajdujemy pokój dla naszej duszy. Kiedy świat w pobliżu wydaje się poruszony i zdezorientowany, w ciszy rozmowy z Tobą znajdujemy spokój, którego potrzebujemy tak bardzo. W codziennej modlitwie odkrywamy nasze prawdziwe cele. Jak kompas, który zawsze wskazuje na północ, Twoje nauki prowadzą nas na ścieżkę, którą powinniśmy podążać, ujawniając specjalne plany przygotowane dla każdego z nas. Kiedy poświęcamy się modlitwie, nasz umysł jest odnowiony. To jest jak miękka poranna bryza, która oczyszcza niebo z ciemnych chmur, więc usuwasz nasze obawy i dajesz nam przejrzystość do myślenia i działania zgodnie z Twoją wolą. Praktyka modlitwy uczy nas dyscypliny duchowej. Jako sportowiec, który codziennie trenuje, aby osiągnąć swoje cele, nasze zaangażowanie w poszukiwanie Jego obecności sprawia, że jesteśmy silniejsi i bardziej zdeterminowani w naszej podróży. W każdej chwili modlitwy doświadczamy Waszej życzliwości w nowy sposób. To jak rozważanie ogrodu wiosną, w którym każdego dnia otwiera się nowy kwiat, ujawniając różne aspekty Twojej opieki i miłości do nas.
W bezruchu modlitwy znajdujemy odpowiedzi, że hałas świata nie pozwala nam usłyszeć. Jak spokojne jezioro, które doskonale odbija niebo, nasze serca w ciszy mogą lepiej zrozumieć jego kierunki. Codzienna modlitwa pomaga nam skupić się na tym, co naprawdę się liczy. Podobnie jak latarnia morska, która prowadzi statki w ciemne noce, jego światło utrzymuje nas we właściwym kursie, uniemożliwiając zagubienie się w rozproszeniu i przechodzeniu problemów. Jezus, codzienna modlitwa uczy nas, abyśmy byli wdzięczni. Każdego dnia mamy tak wiele błogosławieństw, aby podziękować. Powietrze, które oddychamy, rodzina, którą nam daliśmy, praca, która nas podtrzymuje, zdrowie, które pozwala nam żyć. Wdzięczność w modlitwie otwiera drzwi za nowe cuda. Podobnie jak ziarno posadzone na żyznej ziemi, każde szczere podziękowania zwielokrotnia błogosławieństwa w naszym życiu, czyniąc owoce, których nawet nie wyobrażaliśmy sobie. Kiedy modlimy się z wdzięcznością, nasza perspektywa całkowicie się zmienia. To tak, jakby pójść na szczyt góry i zobaczyć świat pod nowym kątem, zdając sobie sprawę, że nawet trudne czasy mają większy cel w naszej podróży. W wdzięcznej modlitwie odkryliśmy skarby ukryte w prostych sytuacjach. Jako poszukiwacz, który znajduje kamienie szlachetne, zaczęliśmy cenić małe chwile, które kiedyś pozostały niezauważone w naszym codziennym pośpiechu. Wdzięczne serce w modlitwie przekształca nasz sposób życia. To jest jak piosenka, która zmienia środowisko, wnosząc harmonię do wszystkich obszarów naszego życia i pozytywnie zarażając ludzi wokół nas. Dzięki modlitwie z wdzięcznością uczymy się świętować każdą chwilę, jako dzieci, które są oczarowane małymi odkryciami. Zaczynamy rozpoznać ich obecność w najprostszych szczegółach naszych czasów. Wdzięczność wyrażona w modlitwie wzmacnia naszą nadzieję. Podobnie jak tęcza po burzy, przypomina nam, że masz kontrolę nad wszystkimi rzeczami i że możemy zaufać waszym obietnicom w naszym życiu, jako instrumenty w orkiestrze, która chwali Pana. Nasze modlitwy są melodiami, które wspinają się do nieba. Każde słowo dyktuje z szczerością jest jak muzyczna nuta, która dotyka Twojego serca. W modlitwie uczymy się słyszeć Twój głos. W ciszy naszego pokoju, kiedy jesteśmy oddani byciu z Wami, rozmawiasz z naszymi sercami i pokazujesz nam, jak następować. Modlitwa przekształca nas w środku. Jak ogród, który musi być codziennie podlewany, nasze życie duchowe wymaga ciągłej opieki, jaką może zapewnić tylko modlitwa.
Poprzez codzienną modlitwę rozwijamy się z wami bliżej. To nie tylko czas próśb, ale cenny czas intymności i komunii. Jezus, modlitwa uczy nas ufać. Kiedy codziennie się modlimy, uczymy się zapewniać nasze obawy w Twoje ręce i ufać w Twoich doskonałych planach. W modlitwie znajdujemy pocieszenie dla naszych smutków. Jako przyjaciel, który jest zawsze obecny, witasz nas i przez cały czas pocieszasz. Modlitwa pomaga nam wybaczyć i kochać więcej. Kiedy jesteśmy w Waszej obecności, nasze serca wypełniają się Twoją miłością i widzimy innych z większym współczuciem. Jezus, poprzez codzienną modlitwę uczymy się być bardziej cierpliwym. Podobnie jak rolnik, który oczekuje właściwego czasu zbiorów, modlitwa uczy nas zaufania w swoim doskonałym czasie. Modlitwa daje nam mądrość do życia. W każdej chwili mijamy Twoją obecność, dowiadujemy się więcej o Twojej miłości i o tym, jak żyć życiem, które Ci się podoba. Kiedy modlimy się codziennie, nasza wiara jest wzmocniona. Jak drzewo, które staje się mocne, ponieważ jego korzenie są głębokie, nasza wiara pogłębia się poprzez ciągłą modlitwę. Modlitwa sprawia, że nas pokorni. W Jego obecności rozpoznajemy naszą małość i wielkość, a to pomaga nam żyć z większą prostotą i wdzięcznością. Jezus, codzienna modlitwa przygotowuje nas do wyzwań, jako tarcza, która nas chroni. Bycie w Twojej obecności wzmacnia nas, aby stawić czoła trudnościom. W modlitwie znajdujemy kierunek dla naszych decyzji. Jego światło oświetla naszą drogę i pomaga w dokonywaniu wyborów, które Cię zadowolą. Modlitwa łączy nas jako rodzinę. Kiedy modlimy się razem lub siebie nawzajem, nasze więzi są wzmocnione, a ich miłość płynie między nami. Drodzy bracia, którzy towarzyszyli tej modlitwie, pamiętają, że każdego dnia mamy możliwość rozwoju w naszym życiu modlitewnym. Kontynuuj w tym łańcuchu błogosławieństw, wybierając jedną z dwóch modlitw, które pojawiają się teraz na Twoim ekranie. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, aby otrzymać więcej treści, które budują Twoją wiarę. Niech Jezus pobłogosławi wszystkich, którzy obejrzeli ten film. Niech Twoja obecność będzie stała w Twoim życiu i że praktyka codziennej modlitwy zmienia się każdego dnia. W imieniu Jezusa. Amen.